Hej, hej, dzień dobry, witajcie kochani w nowym vlogu. Jest godzina dziewiąta, ja dopiero przyszłam się ogarnąć, co prawda od godziny nie śpię, ale powiem Wam, że nie mogłam się w ogóle dzisiaj zebrać. Jak widzicie, włosy mam już ogarnięte, także biorę się teraz za zrobienie pielęgnacji. Powiem Wam, że jest tak brzydka pogoda, wieje wiatr, jest zimno. Co prawda zapowiadają na dzisiaj, zapowiadali dwadzieścia stopni, ale ma padać, więc zobaczymy, jaka ta pogoda będzie tak naprawdę, bo naprawdę jest na razie niezbyt przyjemnie. Yy, także no co, ogarniam się, idę zrobić sobie śniadanie i ogólnie dzisiaj jedziemy na urodziny, także muszę jeszcze spakować prezent yy, i chyba wybrać się na chwilkę na zakupy, ale to zobaczymy. Także nie przedłużając, zapraszam Was na kolejny wspólny dzień razem z nami. No i dobra, jestem już po śniadaniu, słuchajcie, wyszło słoneczko, zaczęła się robić, powiedzmy, że pogoda, ale zobaczcie, jak wieje wiatr. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie dalej. Jak będzie ciepło, to nawet ten wiatr będzie spoko, no ale zobaczymy, na razie idę ogarniać tutaj ten porządeczek po nocy. Yy, w ogóle zobaczcie, jakie mam to moje zimno cudowne, od tygodnia mi się tak trzyma, ale już pomalutku mi się goi. No i będziemy pakować ten prezencik. Wybrałam się właśnie szybciutko jeszcze do sklepu, żeby dokupić jakieś słodycze do tego prezentu. I powiem Wam, że ogólnie jest fajnie, ciepło, przyjemnie, ale ten wiatr momentami jest tak mocny, że normalnie chcę urwać głowę. Przed chwilą też, dosłownie pięć minut temu, zaczęło kropić, już przestało, także ta pogoda, powiem Wam, że jest taka w kratkę. Ja co prawda założyłam sobie kurtkę, w razie by złapał mnie deszcz, to żeby nie zmoknąć, ale no mogłoby być ładnie, mogłoby być to słoneczko, wtedy byłoby od razu lepiej. I słuchajcie, wróciłam już jakiś czas temu ze sklepu. Musiałam sobie jeszcze zrobić taką piętnastominutową drzemkę, bo powiem Wam, że czuję się strasznie. Jest mi tak niedobrze, że to jest jakieś nieporozumienie i najchętniej bym nie jechała. No ale wiecie, jak już obiecałam, to chociaż myślę, że widać po mnie, że nie wyglądam za dobrze. Dzieciaki też poszły na drzemkę, także ja biorę się teraz za spakowanie prezentu. No i będziemy się ogarniać, bo mamy takie pół godzinki, więc mam nadzieję, że się na spokojnie wyrobimy. Także ja Wam teraz pokażę, co tutaj Yy, mam i od razu będziemy sobie to wszystko pakować. No i dobra, mamy tutaj torbę prezentową. Jeśli chodzi o prezent, to zamówiłam taki kolorowy plecak z unicornem, bo solenizantka teraz jest fanką unicorna. Chciałam zamówić lalkę, ale już jakaś tam inna znajoma właśnie też zamówiła. Także doszłam do wniosku, że zamówię właśnie plecak. Mam nadzieję, że go wykorzystam, jest naprawdę bardzo ładny. I do tego słodycze. Tutaj <laughs> mam jednego Twixa, do tego czekoladę, kinderki, tofifi oraz lizaczki. Także biorę się teraz za pakowanie tego prezentu. Ogólnie powiem Wam, że to, te urodziny to jest taka idealna okazja, żebyśmy spędzili czas wszyscy razem, bo jedziemy wszyscy właśnie, więc fajnie się złożyło, bo dzieciaki się pobawią, my sobie posiedzimy, pogadamy, właśnie spędzimy czas wszyscy razem aktywnie, także zobaczcie, to jest dobry, dobry moment, dobra okazja właśnie, żeby posiedzieć, bo jak wiecie, za każdym razem to sobie coś zaplanujemy, to zawsze to nie wypali, a no wiadomo, dziecku się nie odmówi i nie powie się sorry dzień przed, że czy dwa, że nie będzie nas na urodzinach, także idealna okazja do tego właśnie, żeby to wszystko razem ogarnąć. Powiem Wam, że pogoda jest totalnie bez sensu. Może też dlatego tak się źle czuję. Mój mąż też miał taki moment, że chciał iść do spania, ale mm, no jednak udało się go ogarnąć, gorzej ze mną. Ale mam nadzieję, że poczuję się za chwilę trochę lepiej. No i dobra, prezent spakowany, także mam nadzieję, że małej się będzie podobać, a ja idę się ogarniać, żeby nie straszyć ludzi i budzić od razu dzieciaki. I moi drodzy, my już gotowi do wyjścia. Antoś z tatą są już w aucie. Ja jeszcze z Szymonem na szybko Wam pokażę tylko, co mam na sobie. Czarna koszulka z krótkim rękawkiem z Guessa, do tego taka bluza szara. Spodnie te szerokie z H and M-u zielone. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Tak, totalnie, wiecie, na sportowo, także lecimy? Lecimy.
Po prostu tam pojechała.
Dobre? Kto tak leżakuje? Halo, wstajemy, proszę pana. Wstajemy, wstajemy.
Dwa i ostatni, trzy. Dobra, już, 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 Antek, Antek, już.
O! No i moi kochani, imprezka skończona, dzieciaki zadowolone, wybawione, wracamy już pomalutku do domu, tak? Z prezencikami małymi. Powiem wam, że ja się tak źle czuję, że to jest ech, coś strasznego, naprawdę. W życiu się tak źle nie czułam. No ale jakoś dałam radę, zajadę do domu, to normalnie pójdę się położyć i spać, bo no nie daję rady, po prostu nie daję. Także jak na razie jedziemy. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym dniu. Słuchajcie, jest za dziesięć dziesiąta. Ja już co prawda od ósmej nie śpię, ale dopiero właśnie się zwlekłam z łóżka. Powiem wam, że jestem tak obolała, wszystko mnie boli. Wczoraj jak wróciliśmy z tych urodzin, ja już wam nic nie nagrałam, bo ja się tak źle czułam, że jak tylko przyjechaliśmy, ja się od razu przebrałam, położyłam. Myślałam, że mi przejdzie, a tu nic z tego. Ściągło mnie na toaletę. Ja nie wiem, czy ja się czymś zatrułam, czy mi coś siadło na żołądku, czy o co chodzi, nie mam pojęcia, ale śmiałam się, że nawet w ciąży się tak źle nie czułam, albo po ciąży, jak y, właśnie wczoraj. Totalna po prostu masakra. W ogóle nie mogłam patrzeć na jedzenie, piłam tylko wodę, ciepłą wodę. Jak spojrzałam na jedzenie, to aż mi się, wiecie, <laughs> cofało. E, no dzisiaj jest już troszkę lepiej, idę zrobić sobie zaraz śniadanie, kawę i zobaczymy, jak to będzie. Pogoda w miarę spoko jak na razie. W planach mam iść na miasto, bo muszę kupić kilka rzeczy, ale nie wiem, czy mi się chce i czy mam na to siły. Bo naprawdę jestem tak obolała, jakby mi jakieś choróbsko miało dopaść. Totalna masakra. Nawet słuchajcie, wczoraj nie umyłam sobie głowy, gdzie wiecie, u mnie to nie ma boli, nie boli, idę po prostu, robię olejowanie i myję głowę, ale wczoraj, słuchajcie, nie dałam rady, ledwie trzymałam się na nogach. Mój tata jak mnie zobaczył, mówi: Boże, a ty co, wstałaś dopiero? Ja mówię: nie, tak się źle czuję. Mówi: dobra, idź, bo <laughs> wyglądasz jak siedem nieszczęść. Także no, powiem wam, że naprawdę nie za ciekawie. No ale mam nadzieję, że już dzisiaj będzie lepiej, także nie przedłużając, zapraszam was na kolejny dzień z nami. Ale się kochacie, wiecie co? Uważaj.
Byłam, słuchajcie, na chwilę w sklepie kupić coś do jedzenia. Także Wam pokażę na szybciutko, co ja tu mam. Soczek multiwitaminowy. Dla siebie kupiłam totalnie wszystko niezdrowe, ale słuchajcie, nie mogę patrzeć na jedzenie. Z jakieś nieporozumienie o co chodzi. Kupiłam sobie słone paluszki. Zupka chińska. Druga zupka chińska. Do tego wzięłam sobie jeszcze wodę gazowaną. I puszkę coli. To są zakupy z Jumbo, natom-, e, tak, z Jumbo, natomiast z Aldisu na obiad kupiłam sałatę. No i się rozpadało, no. Ogórka. Rino, dostaniesz w czacholinę. Nie, wróć się, wróć się, wróć się. Paczkę pomidorów. Mm, banany. I do tego jeszcze paczuszka ziemniaczków, taka mała. Kilogram jabłek. Ojejku. I do tego mięsko. Także biorę się zaraz za robienie obiadu. Ale zanim to, to pokażę Wam, jaka fala właśnie przyszła. Czy Wy to, słuchajcie, rozumiecie? Zobaczcie na to. Przed chwilką było oberwanie chmury, a teraz wyłania nam się słoneczko. Totalnie nie ogarniam tej pogody. Co prawda na dworze jest naprawdę bardzo przyjemnie, jest cieplutko. No ale kurczę, albo wiatr, albo deszcz, albo słońce. Masakra. I jak się ma człowiek dobrze czuć? Nie wiem.
A co pan robi? Halo, halo?
Tata.
Tata tam jest?
No.
No nie ma, kochanie, pojechał tata do pracy, wiesz?
Tam.
No, stał tam tata, tak?
Nie tam, tatuś.
Słuchajcie, Szymon stoi w oknie i wypatruje, gdzie tata stał autem i cały czas teraz pokazuje, że tatuś tam był, halo, halo i pojechał, tak? Misiu, tak?
Nie, nie, alo.
Nie halo?
No.
<laughs> Tak, tata dostał halo, halo.
Tata.
Ja się, słuchajcie, ogarnęłam.
Nie, nie, alo, alo.
Zjadłam sobie tą zupkę, wypiłam puszkę coli.
Nie, alo, alo.
Jak widzicie, się wykąpałam.
Titi.
Czuję się zdecydowanie lepiej.
Titi.
Co prawda mam jeszcze taką, jak ja to mówię, <laughs> fazę, ale yy, no mam nadzieję, że jednak już jutro będzie dobrze.
Titi. Titi. Mama. Ali.
Naprawdę, no dobrze, naprawdę słuchajcie, nigdy tak źle się nie czułam.
Ali.
Nigdy. Masakra jakaś. Mam nadzieję, że więcej mi się to nie przydarzy. No ale wiecie, jak to jest. Różnie. Także ja teraz siedzę z dzieciakami, oglądam sobie tutaj bajkę i korzystam z resztek weekendu. I kochani, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Ja idę dalej odpoczywać, a Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, za każdą łapeczkę, komentarz, a także subskrypcję. I widzimy się już niedługo w nowym odcinku. Trzymajcie się, buziaczki.